Możemy sięgnąć po te dobre przykłady, dobre przykłady brytyjskie, gdzie mm, staramy się pozyskać ludzi bezrobotnych na powrót na rynek pracy, ale nie zostawiając ich z problemem. I to nam się podobało, pani dyrektor, w tym projekcie najbardziej, że pomaga się ludziom mimo przekwalifikowania i mimo właściwie zakończenia tej ścieżki edukacyjnej. Pomaga im się jeszcze przez pół roku wytrwać w dobrym postanowieniu.
And I think it was a very lucky day for, for me.
I myślę, że był to dla nas bardzo szczęśliwy dzień w dwa tysiące szóstym roku, kiedy spotkaliśmy panią prezydent i panią dyrektor.
We um, have a,
Jesteśmy firmą, która pomaga osobom bezrobotnym w tym momencie w, w Anglii, Francji, Niemczech, Australii, Południowej Afryce, Indiach, Izraelu i w Polsce. We wszystkich krajach, gdzie pracujemy, są pewne, e, wspólne cechy, które posiadają.
and that's the, the leadership.
To jest kierownictwo władz lokalnych, ciepło wspólnoty, ciepło, e, ludzi mieszkających, e, determinacja, aby rozwiązać problemy właśnie długotrwałego bezrobocia, które tak naprawdę źle wpływają na nas wszystkich. I, e, proszę pozwolić mi powiedzieć, że we wszystkich naszych centrach mamy wspaniałą, wspaniały zespół, wspaniałą załogę, którą udało nam się, e, zaprosić do nas.
Nie jesteśmy w stanie pomagać wszystkim osobom, które pozostają w naszej ewidencji osób bezrobotnych. Dlatego wydaje mi się, że inicjatywa dzielenia się zarówno doświadczeniami, jak i tymi osobami, które pozostają u nas w ewidencji, jest, jest bardzo cenna. To, o czym wspomniała pani prezydent, niektóre nasze instrumenty, które na dzień dzisiejszy realizujemy, nie udzielają takiego szerokiego wsparcia osobom bezrobotnym. To, co jest bardzo cenne w tym projekcie, to jest opieka, jaką osoba bezrobotna otrzymuje po podjęciu pracy. Nasza ustawa nie przewiduje takiego instrumentu, a pojawiają się coraz częstsze problemy nie z tym, żeby osobę skierować do pracy, tylko problem z utrzymaniem miejsca pracy przez osobę bezrobotną.
Of course, I want to use this opportunity.
Chciałbym skorzystać z tej okazji przed naszym tutaj wielkim otwarciem, żeby podziękować pani prezydent, pani dyrektor za y, wsparcie dotychczasowe. Chciałbym również podziękować naszym beneficjentom za, za to, że wierzą w nasz, w nasz program i wierzą, że my możemy ich wspomóc. I równocześnie chciałbym podziękować mojemu zespołowi tutaj w Polsce za, za to, co robią, za ich wielki wkład w pracę i za pracę z naszymi klientami, beneficjentami.
Merci beaucoup. Thank you very much.